To rozpiska na ten tydzień, która przedstawia, co i kiedy pojawi się na moim kanale. Zapiszcie sobie poszczególne dni w swoim kalendarzu, bo zapowiada się naprawdę ciekawy tydzień. Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale chciałbym wam przedstawić najnowsze przemiany naszych superbohaterów. Po raz pierwszy mogliśmy je ujrzeć w grudniu ubiegłego roku na Comic Con Experience, który odbywał się w Brazylii. Na specjalnym panelu poświęconym Miraculum, Jeremy jak to Jeremy i wtedy nie zawiódł nas w kwestii spoilerów. Ale do rzeczy. Teraz chciałbym zaprezentować wam nowe przemiany Biedronki i Czarnego Kota wraz z oficjalnym nazewnictwem, które pojawią się w sezonie trzecim. Mało tego, powiem wam, w jakim odcinku i kiedy one zadebiutują. Posłuchajcie. I może zacznijmy od podstawowych przemian, albo inaczej mówiąc, zamian, w których ujrzymy naszych superbohaterów. Dlaczego zamian, Olchuś? Wiem, że są wśród was tacy, co nie są na bieżąco z informacjami, dlatego jeszcze raz przypomnę. W sezonie trzecim dojdzie do zamiany Miraculami przez naszych głównych bohaterów. Marinette wejdzie w posiadanie Miraculum Czarnego Kota i będzie nazywać się LadyNoir, zaś Adrien, który stanie się posiadaczem Miraculum Biedronki, otrzyma imię mister Bug. I jako że już w innym materiale, który znajdziecie na moim kanale, opisywałem dokładny wygląd tych zamian, dziś to pominiemy i przejdziemy od razu do zaprezentowania odcinka wraz z jego oficjalnym opisem, w którym pojawią się te przemiany. Posłuchajcie. Biedronka i Czarny Kot muszą zmierzyć się z Juleką, znów przemienioną w Reflektę. Jednak teraz Łotrzyca nie jest sama. O tym odcinku zrobię osobny materiał, dlatego nie będziemy teraz się w niego zagłębiać i przejdziemy od razu do przemian przy użyciu Miraculi z dolnego piętra szkatułki. Moi drodzy, Aspik, nie Apsik, <laughs> zapamiętajcie. Adrien w kostiumie węża wygląda bardzo podobnie do Luki pod postacią Viperiona, tyle że nie ma tej charakterystycznej fryzury. Tak naprawdę w ogóle nie widać mu włosów, bo zasłania jej kostium. Co tutaj dużo mówić, różnice pomiędzy Aspikiem a Viperionem są nieznaczne. Mamy te same kolory, turkus i czerń i nawet tę samą broń, czyli lirę. W jakim odcinku może pojawić się Adrien z Miraculum Węża? Napis widniejący nad postacią Aspika sugeruje, że owa postać pojawi się w sezonie trzecim, L B trzy i w odcinku jedenastym, czyli trzysta jedenaście, czyli sezon trzeci, odcinek jedenasty. Nie wiem, czy to jest aktualne, bo pierwsze koncept arty Star Traina sugerowały, że będzie on odcinkiem trzecim sezonu trzeciego, czyli trzysta trzy, ale okej, załóżmy, że wtedy pojawi się Aspik, czyli w odcinku jedenastym. Posłuchajcie oficjalnego opisu. Biedronka oraz jej drużyna muszą zmierzyć się z Desperadą, zakumizowanym gitarzystą. Bohaterów czeka rock'n'rollowy dzień. Co do samej Desperady, to mogliśmy ją już poznać w najnowszym odcinku Gamer dwa zero i wprawdzie tylko na chwilę i nie miała gitary, tylko trąbkę przypominającą karabin. Ale o tym sobie porozmawiamy w innym materiale, bo jest o czym rozmawiać.
Kostium Multimouse jest chyba jednym z tych, którym widzom spodobał się najbardziej. Nie przypominam sobie chyba choć jednej negatywnej opinii na jego temat. No, Marinette jako Multimouse otrzymuje urocze dwa koki i czarno-szary strój z różowymi wstawkami. No po prostu kawaii. Strój myszkolisicy różni się tym, że zamiast różowych wstawek mamy pomarańczowe, a na przedzie biały brzuszek lisa. W obu przypadkach broń jest przewieszona prawdopodobnie w pasie skakanka, tworząca ogon naszej superbohaterki. Tak jak w przypadku Adriena, Marinette użyje Miraculum z dolnego piętra szkatułki, czyli Miraculum myszy albo szczura, jak to woli. Mało tego, dojdzie również do połączenia dwóch Miraculi, bo jak widać Multimouse plus Fox. Tutaj sprawa z potencjalnym odcinkiem wypada nieco problematycznie, ponieważ nad postaciami nie widnieją żadne napisy, dlatego też nie jesteśmy w stanie stwierdzić, w jakim odcinku one mogą się pojawić. Sam nie mam pomysłu na to, w którym odcinku może się to wydarzyć, a jeśli chodzi o same połączenie dwóch Miraculi, czyli Multimouse plus Fox, to przychodzi mi do głowy tylko jedna teoria. W odcinku pod tytułem Time Tagger widzieliśmy, jak starsza Alix przekazuje moc Kwami do sprawnego zegarka. Jak wiadomo, a raczej ja tak sądzę, biżuteria to nic innego jak pojemnik domek dla Kwami. Stworzonka nie przywiązują się do przedmiotów, dlatego uważam, że Marinette będąca w przemianie superbohaterki z Miraculum myszy będzie mogła w jakiś sposób wchłonąć Kwami lisa, które doprowadzi do jej przemiany w Multimouse plus Fox. Boże, dziwna nazwa, ale mniejsza. Może być też tak, że nie każdy z Miraculi jest w stanie połączyć się, a tylko wybrane. Ten obrazek pokazuje, że Miraculum myszy i lisa są w stanie to zrobić. Ale czy tak się stanie w rzeczywistości i tak będzie? No, trzeba poczekać. Jeżeli chodzi o Dragon Bug, to tym razem fryzura Marinette nie zmienia się wcale. Mamy tutaj standardowe dwa kucyki. Zyskuje za to ona bardziej rozbudowaną smoczą maskę, a jej strój to totalne pomieszanie z poplątaniem. Mamy czarny i czerwony, mamy paski i kropki, a nawet dwie bronie, jojo oraz samurajski miecz. Widzimy też cienkie złote paski oraz dziwny symbol na piersi mieczu. O co z nim może chodzić? Prawdopodobnie Biedronka będzie posiadała, władała trzema żywiołami, które będzie mogła używać w trakcie walki, ale o tym kiedy indziej. Snake Noir to połączenie Miraklów węża oraz czarnego kota. Tutaj mamy tylko dwa kolory, czarny i turkusowy, i znów aż dwie bronie, kiciki oraz lirę. Owy kostium nie jest jakoś specjalnie skomplikowany, mamy tu po prostu wsadzone wszystkie najbardziej charakterystyczne elementy i od Aspika, i od czarnego kota, tak jak ogon, buty, czepek oraz elementy na przedramionach, kolanach i klatce piersiowej. Dlaczego omawiam te dwie przemiany? A no, ponieważ pojawiają się one w jednym odcinku. Ostatnim odcinku sezonu trzeciego. Posłuchajcie oficjalnego opisu. Władca Ciem wysyła Akumę do Chloe, zmieniając ją w Miracle Queen, aby wcielić w życie swój śmiertelny plan. Czy Biedronka i Czarny Kot będą w stanie uciec?
Moi drodzy, jeśli chodzi o wszystkie przemiany, które wam dzisiaj przedstawiłem, to pojawią się o nich osobne filmy wraz z teoriami, w tym specjalny materiał dotyczący Dragon Bug i Snake Noir. Jeśli chodzi o debiut e, Snake Noir, to po pojawia się pewna komplikacja razem z inną postacią, także będę musiał to sobie na spokojnie obadać, a potem zrobić o tym materiał. Z kolei Dragon Bug wymaga całkiem osobnego odcinka, bo wydaje mi się, że coś grubszego kryje się za jej mocą. Dlatego też subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić tych innych moich materiałów. Napiszcie w komentarzu hashtag z dowolną nazwą przemiany, która wam się najbardziej podoba, a przypnę wam serducho i dajcie znać, kto podoba wam się bardziej, Aspik czy Viperion i jak nazwalibyście superbohaterkę będącą posiadaczką dwóch Mirakuli, myszy i lisa. Dzięki wszystkim za obejrzenie, subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić moich następnych materiałów. Wbijajcie na moją facebookową grupę Pędzelki Olchusia i na mojego Instagrama. Ja się z wami żegnam, bye bye.